Z pasją i oddaniem tworzę klimat tego miejsca. Znajdziesz tu wszystko, czego szukasz. Jest to skrawek magicznych orientalnych klimatów zatopiony w zapachu kadzideł i świec, poparty doświadczeniem i oddaniem dla tego, co robię. Dążę do tego, by każdy znalazł się w krainie tysiąca i jednej nocy, jednocześnie będąc tak blisko własnego domu. Masaże, jakie oferuję w moim gabinecie, dają możliwość zapomnienia o stresach, poprawiają stan kręgosłupa i całego ciała, a przede wszystkim stan wnętrza. Kiedy dopadnie Cię ból lub inne dolegliwości, jest to idealne miejsce, w którym znajdziesz ujście swoim problemom. Drugi gabinet służy pomocą we wszystkich innych dolegliwościach. Radiestezja, bioenergoterapia, terapia kręgosłupa, doradztwo żywieniowe, porady w zachowaniu sprawności. Wszystko to jest w zasięgu ręki. Szeroki zakres oferowanych terapii i zabiegów pozwala na odkrycie idealnego rozwiązania na trapiące Twoje ciało problemy zdrowotne. Zapraszam wszystkich, bo każdy znajdzie tu coś dla siebie.